Trasa dosyć, powiem, trudna ze względu na pogodę, jaką mamy teraz, dosyć bagnista i powiem szczerze, że nie było łatwo, ale wydaje mi się, że osoby, które przygotowywały konia odpowiednio, myślę, że każdy mógł przejechać ten rajd w jakimś tam w miarę dobrym czasie. Wydaje mi się, że wyjechać go dokładnie w najszybszym czasie, jak na przykład dla kuców było 13 km na godzinę, było bardzo trudno, ale myślę, że w miarę w dobrym tempie można było dojechać.
Są to zawody dla amatorów, w związku z czym startują pary, które się uczą, wchodzą dopiero <clears throat> w ten rajdowe zmagania. Sami jako tacy reprezentują na pewno dużą wolę walki, chęć, mnóstwo ambicji. <clears throat> Mamy nadzieję, że ta ambicja nie spowoduje w niektórych przypadkach, że parametry konia przez, powiedzmy, nadmierną ambicję obniżyły się, ale jeżeli nawet, to na następnych zawodach, a będzie ich w cyklu pucharowym 5, na pewno już wtedy zweryfikują sposób jazdy.
Jak pan ocenia dzisiejsze zawody? Pogoda nie przeszkodziła w jeździe?
Pogoda nie przeszkodziła, tylko jak wiadomo, tu są bardzo ciężkie warunki. Choć pogoda dobra, ale to już są góry, no i to jest ciężkie warunki dla takich amatorów jak ja.
Będę zachęcał innych sponsorów, innych włodarzy gmin, żeby włączyli się w takie zawody, bo każdy rodzaj sportu integruje ludzi, jak zwycięzca jest z powiatu tarnowskiego, nie? Więc to też jest dowód na to, że cała praktycznie Małopolska dziś wzięła udział w takiej imprezie.
Ze mną organizator zawodów. Proszę powiedzieć, czy mimo tej niesprzyjającej pogody zawodnicy dopisali?
Tak, wszyscy ci, którzy się zgłosili tydzień wcześniej, już bo tydzień wcześniej żeśmy zamykali listę, wszyscy ci pojawili się na starcie i wystartowali.
I jakie mieli wrażenia?
No, zadowoleni z przebiegu trasy, zadowoleni mimo pogody. Ci, co byli pierwszy raz, to chwalili, że piękne widoki mimo wszystko, a ci, co już byli, no to przyjeżdżają, bo się im podobało wcześniej.